Witam serdecznie na 14 codzienniku u Kusosi Goliz, czyli nazywam się Zosia Goliz i postaram się, aby to spotkanie było miłe, radosne. Dziś są mi imieniny Anny nad wszystkim Anią, Aneczką, Anulką. Życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Z okazji imieniny. Jak powiadają od Hanki zimne wieczory i ranki czy od Anki. Na początek tradycyjnie przeczytam przesłanie z książeczki Kocham Cię na każdy dzień wersim. 26 lipca jeśli w ogóle istnieje taka możliwość, by zmienić drugiego człowieka na lepsze, to tylko poprzez miłość, kochając go. I powoli pomagając mu zmienić z tego, kim jest, w tego, kim może być. O, jest Emilia. Witaj, Emilio. Emilia Zobala. I Grażyny też są imieniny, tak? A to również wszystkim Grażynkom. Wyciągnę jeszcze przesłanie recepty na. Piękne życie Tereski Snorazkiej. Zobaczymy, co dziś popłynie od Tereski. Radosne serce mam. Otwieram największą z bram. Nie, cho, nie chowaj się. Są ludzie, którzy cię potrzebują. Bardzo piękne. I jeszcze pozwolę sobie tą małą książeczkę Odważ się żyć odważnie i przesłanie. Wszelka odwaga rodzi się we wnętrzu człowieka. Myślę, że na szczycie odwagi można znaleźć wolność. Wolność, która przychodzi ze świadomością, że żadna ziemska siła nie może cię złamać. Niezłomny duch jest czymś, bez czego nie można żyć. To odwaga porusza rzeczy i sprawia, że zmiany są możliwe. A więc, Grażynko, Emilio, przepraszam, pisałaś Grażynę też. I dla Ciebie, Emilio, przesłanie: dobrobytu dla Emilii Sobala. Jestem majętna, a przez moje życie przepływa wartki strumień wszelkiej pomyślności. To dla Ciebie, Emilio, i słowa mocy dla Emilii. Zostawiam przeszłość za sobą. Mam pewność, że przyszłość jest jasna i dobra. Pozwalam sobie odpocząć w spokojnym i bezpiecznym tu i teraz. I iluminacje dla ciebie, Emilio. Tak, Woł, dziękuję. Jeszcze są inspiracje Ewy Folej. Zważaj, o co prosisz. Naprawdę możesz to otrzymać. I jeszcze... różowe, inspiracje Ewy Foley. Dla Ciebie Emilio. Przeszłość minęła. Przyszłości jeszcze nie ma. To jest jedyna ważna chwila. I przesłanie anielskie dla Ciebie Emilio. Czy jesteś pierwszy raz tutaj z nami? Anioł Książy Wschodu. Jego przesłanie brzmi: oczyszczam umysł, potwierdzając własną wartość i konsekwentnie wybierając miłość. A więc to dla Ciebie, Emilio. Chciałam dziś porozmawiać z Wami na temat pokory, upokorzenia i uległości. Ja byłam wychowana w rodzinie z przemocą. Pewnie wielu z was wychowywało się w rodzinach, w których się mówiło: Pokorne ciele, dwie matki się. Czy mówiano tak u was w domu? Bo moja mama tak mówiła, ale i biła. Więc mi pokora osobiście. Kojarzyła się z uległością. Dla mnie człowiek pokorny to był ten pochylony, który przepraszasz, żyje. I mówiłam sobie, ja gdy nie będę pokorna. Ja po prostu nie lubiłam tego słowa pokora. Była zdarta płyta pokora pokora, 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 ale nie rozumiałam tego. Więc bardzo długo byłam na to słowo zbuntowana, bo kojarzyło mi się z upokorzeniem, ale też z uległością, właśnie. Natomiast, kiedy weszłam na drogę rozwoju, spotkałam wielu mądrych ludzi, którzy pomogli mi zrozumieć, pomogli wejść na drogę ku pokorze, wskazali tą iskrę. I kiedy byłam tak mocno zmontowana, to powiedziałam, Wyt, ale wytłumacz mi, wytłumacz mi, o co chodzi z tą pokorą. Co to takiego jest? Patrząc Gdzieś tam w słownik, pokora to umiar, nie? Ale kiedy tak dążyłam tą drogą, zaczęłam poznawać trochę więcej rzeczy, i czym tak naprawdę jest ta pokora. Pokora na dziś wiem, że jest bardzo mocną stroną. Wiem też z mojego doświadczenia, że ktoś mówi: Ja mam pokorę, ja jestem pokorny. Jak tak mówisz? Ja jestem wciąż na drodze ku pokorze. To jest taka właśnie pokorna droga być pokornym na tej drodze. To nie jest łatwe wcale, przynajmniej dla mnie nie było. Są ludzie, którzy wychowali się w domach, gdzie pokora była naturalną cnotą, i te dzieci wyszły z tego domu z takim pięknym, naturalnym bagażem pokory. Oni to się mówi, z tym przyszli. I ta pokora jest dla czym, czymś tak naturalnym. Tak jak powiedziałam, dla mnie nie było. Jakby tak najprościej, obrazowo pokazać, czym jest ta pokora. Jak ma, mamy dwa bieguny, pokorę i pychę. Dwa przeciwległe bieguny. Więc pokora to jest ta umiejętność kroczenia tą wąską ścieżką pomiędzy pychą a użalaniem. Bo nie wiem, czy wiecie, że fałszywa cnota, fałszywa skromność, przepraszam, jest drugim obliczem pychy. Wielu ludzi, no co ja, ojej, nie, no co. Ponieważ człowiek asertywny, kiedy mu mówisz komplement, powie, tak, dziękuję, dziękuję, wiem. Tak mówicie często dziecko, bo u mnie moja wnuczka i ja mówię do niej, Marysiu, jakie ty masz piękny włosy. Dziękuję, wiem. I to było takie naturalne. To od dzieci tej asertywności. Fajnie, jak byśmy się uczyli. Oni są prawdziwe. Dzieci są bardzo prawdziwe. Bo po dzieciach widać lubią, nie lubią. Dziecko palnie. Jakąś łopatką, drugie dziecko i mówi: Nie lubię ziemię. I idzie sobie gdzieś tam, w sposób naturalny to wyraża. Ludzie przez lata doświadczeń muszą, uczą się maskować to wszystko. I też wielu ludzi mówi tak: Przyjąłam to z pokoju. To tu oszygotuję wszystko. Nie. Pokora to jest widzenie siebie w prawdzie. Pokora to jest umiejętność wejrzenia w głąb, zobaczenia co tam jest i zaakceptowania tego. Tak, to ja. To moja dusza. Robiła na przykład takie a takie rzeczy gdzieś w innych wcieleniu. Też trzeba aktu pokory, żeby to przyjąć. Trzeba aktu pokory, by przyjąć tą wewnętrzną prawdę o sobie. Właśnie widzenie siebie w prawdzie. I ta umiejętność przyjęcia jest też pokorą. Ale nie przyjąłem to z pokorą. Tylko naprawdę tak. Nie musimy się przecież z, czym, z tym czy z tym zgadzać, prawda? Ale umiejętność przyjęcia tego, co jest inne, też jest sztuką. Ja jestem w takiej bliższej relacji z Anią Sadowską, gdzie jest współorganizuje ten festiwal. Puszczę ten e, nasz banner festiwalowy, no właśnie, żeby, żebyście wiedzieli, będziemy o tym przypominać. I często mamy odmienne spojrzenie. Robiłyśmy audycję razem, ona mówi, i tu pozwolę sobie nie zgodzić z Tobą. I jest okej. Okay. Tylko sztuka przyjęcia tego i poszanowania, że ktoś ma inne stanie. Pokora to też jest umiar, umiejętność tego też wyważenia. Natomiast Upokorzenie to jest zadziałać na człowieka, ośmieszyć, upokorzyć, powiedzieć mu słowa, które są poniżej, nazwijmy to tak wszystkiego. Możemy upokorzyć publicznie. Ale możemy też upokorzyć indywidualnie. Możemy upokorzyć słowem, czynem, czasem, niemym ruchem. Więc to tak, najkrócej. Natomiast uległość. Uległość to jest jedna z trudniejszych cech, ponieważ jak jesteśmy ulegli, to działamy wbrew sobie. Często ludzie ulegli, chorują. Uległość, tak jak kompromis, to jest gwałt na duszy. Nie ma czegoś takiego, znaczy to jest w życiu. Dla swojej duszy, jak uległość albo kompromis, bo to już jest kosztem siebie. Teraz coraz częściej się o tym mówił, bo wielu ludzi zaczęło mieć świadomość, że kompromis jest szkodliwy. To kiedyś nas tak wychowano: trzeba pójść na kompromis, trzeba się jakoś dogadać. Dogadać tak, czyli rozmawiać dotąd, aż dojdziemy do porozumienia. Ale nie, żeby robić kosztem siebie, czyli iść na kompromis. Wielu ludzi idzie na tak zwany kompromis, a tak naprawdę zadaje sobie ogromny ból, ogromny cios, podziała brew sobie. Idziemy na tak zwany kompromis, idziemy z kimś, robimy coś i jest nam z tym źle. Ponieważ w środku się gotujemy. Idziemy na przykład z kimś do kina, z partnerem, czy z kimś dla świętego spokoju. I tak albo jest to wyczuwalne, albo nie. Narcyst tego nie wyczuje, bo jest tak zawrzony w siebie i, i tak jest przekonany o tym, że, że robi dobrze i powinna kobieta, partnerka, czy ktoś w ogóle być. W niebo wzięty, że narcyz gdzieś tam wziął na jakieś spotkanie, czy jakąś kawę, czy też za racji nie wiem. Natomiast jak idziemy dla świętego spokoju, jest to wyczuwalne, zaczynamy się coraz bardziej tu w środku gotować. I tam kompromis, tak zwany, ta uległość. Jest dla nas bardzo szkodliwe Wielokrotne działanie przeciwko sobie doprowadza, jak powiedziałam wcześniej, w konsekwencji nas do choroby. Pozwolę sobie z tą moją Louis hey nie wiem gdzie mam tą książkę, chyba tym razem ama. To jest. Książeczka medytacje leczące duże i ciało i pozwolę sobie przeczytać, co Lewis Heima dla nas dziś dziś jako przesłanie zasługuje na swoją kobiecą moc. Kobiety samotne, mądre kobiety nie poddają się przygnębieniu. Sto lat temu niezamężna kobieta mogła być jedynie służącą obcym domu. Przeważnie bez zapłaty nie miała żadnej pozycji społecznej, prawa głosu w jakiejkolwiek kwestii i musiała godzić się na życie, jakie jest stwarzano. W tamtych czasach kobieta rzeczywiście potrzebowała mężczyzny, aby jej życie stało się kompletne. Jeszcze 50 lat temu kobieta niezamężna. Miała bardzo ograniczone możliwości wyboru. Dzisiaj przed niezamężną Amerykanką stoi świat otwarty. Może zdziałać tyle, na ile pozwalają jej własne możliwości i wiara w siebie. Może podróżować, wybierać pracę, która jej odpowiada. Zarabiać duże pieniądze, mieć mnóstwo przyjaciół i wysokie poczucie godności. Jednak jest jeszcze wiele do nauczenia. Kobiety od dawna pragnęły odzyskać swoją moc. Teraz, kiedy jest więcej niezamężnych kobiet niż nieżonatych mężczyzn, mamy nową sposobność rozwoju. Wykorzystajmy ją jak najlepiej. Nawet jeśli teraz nie ma w Twoim życiu pana dobroczyńcy, uznaj, że sama potrafisz sobie zapewnić dobro. Tradycyjnie przesłanie słowa dobrobytu dla Zygiego z Teksasu, który jest autorem projektu Netify, do którego mój kanał w którym mój kanał Ciało, Umysł i Duch, czy w skrócie Cud, kanał Zosikolis, jest częścią tego projektu. Ziki przesłanie dobrostanu dla ciebie. Ufam swojej intuicji. Moje idee są dla mnie źródłem spełnienia. Podążam drogą mego serca, oświetloną blaskiem mojej duszy. I dla Agnieszki Stalkoper, która jest również współtwórcą tego projektu. Agnieszka ma Zyki z Teksasu ma kanał, Teksasu, a Agnieszka Stalkoper ma kanał Prana Manager. Dzi. dla Ciebie. Szeroko otwieram się na dobrostan i szczęście we wszystkich obszarach mojego życia. I dla Michała Tomaka, bo ich jest troje, Michał dla Ciebie, wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w odpowiednim czasie. Teraz wyciągnę przesłanie dla Pani Kruszewskiej. Jest to para, która przyjeżdża do nas, do Bolesławca, do stowarzyszenia z Andrzejem. Jest jutro premiera z cyklu Moja droga budzenia. Zachęcam was, żebyście wysłuchali tego, bo jest bardzo ciekawa. Ania Kruszewska z okazji imien. Jestem spokojem, jestem miłością, jestem pięknym, jestem światłem. Cudnie, Ani. I słowa mocy dla Ani Kruszewskiej? Właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i które jest moim prawem. I malutka karteczka Ani dla Ciebie. Przesłanie. Luis Hej. Nie szukaj sensu swojego życia. Nadaj mu sens. I malutka różowa karteczka. Pomóż sobie, daj światu, odetchnąć. I teraz, jak nigdy, wyciągnę dla siebie, dla mnie, Zosi, prowadzącej przesłanie dobrostanu. Raz, dla mnie. Przyciągam wspaniałych, wartościowych ludzi. Wspieramy się wzajemnie. I słowa mocy dla Zofi Golis. Mam spokojny umysł i skupiam się na celu. I karta iluminacji. Czy to, co robisz dzisiaj, Przybliża cię do tego, co chcesz robić jutro. To jest dla Zosi Goli, czyli dla mnie. I jeszcze różowitka, to jest karta, ilu, nie, jedna iluminacja, to są inspiracje Ewy Folej. Życie jest bezpieczne. Dziękuję za piękną pomyślność i pokój. W moim świecie. Tak. I teraz jeszcze przesłanie anielskie. Zobaczymy, jaki to powoduje do mnie. U, anioł mocy. Jego przesłanie brzmi: Moc boskiej miłości chroni mnie i otula. Bardzo piękno. A teraz pozwolę sobie wyciągnąć jeszcze przesłanie. Dla nas wszystkich na zakończenie spotkania 26 lipca, na zakończenie spotkania codzienniku Goliz Tematem tego codziennika było pokora, upokorzenie, uległość. Jestem wdzięczna za wszystkie dary, które zostały mi ofiarowane. Bardzo piękne. Dla nas przesłanie i słowa mocy, dla nas na zakończenie, z łatwością koncentruje uwagę na działaniach, które są w danej chwili najistotniejsze. I cóż to za aniołek dla nas na zakończenie spotkania? Anioł poznania. Jego przesłanie brzmi, Mój zmysł wewnętrznego poznania prowadzi mnie ku światu. Także kochani, to tyle na dzisiaj. Zapraszam jutro o 18 i każdego dnia ufam, że się zawiąże nas taka społeczność fajna i będziemy chcieli spotykać się tu na tym codzienniku 18. Zdaję sobie sprawę, że nic nie dzieje się od, tak od razu, że to trzeba wybudować, ale ufam, że przybędziecie do mnie. Do jutra zapraszam do osiemnastej. Papa. Dziękuję, że byliście ze mną.